Zawsze ktoś będzie z ciebie niezadowolony. Oczywiście ja jestem z ciebie zadowolony, ale ja to nie każdy. Tylko że ta osoba, która jest niezadowolona, to też nie wszyscy. Tylko jakoś to nie ma znaczenia, kiedy już faktycznie znajdzie się ktoś marudny albo niemiły. Najgorzej, jeśli to osoba, na której nam zależy. Wtedy to oczywiste, że się przejmujemy. Ale są też ludzie, którzy tak naprawdę nic nie znaczą w naszym życiu, ale i tak ich opinia potrafi być bardziej znacząca i wpływowa niż 10 wywodów tych, którzy bardziej się dla nas liczą. Ale tak czy siak, czy to mówi osoba nam bliska, czy daleka, czy nie mówi nawet wprost o nas, to cały czas jest opinia innego człowieka, jego wewnętrzny świat i spojrzenie na rzeczywistość. Kiedy coś mówi, patrzy na nas z innego miejsca niż my stoimy, najczęściej skierowany w innym kierunku niż my. Choćbyś całe życie trzymał kogoś za rękę, i tak będzie szedł inną drogą i widział inaczej, nadepnie inne kamienie na drodze, nawet kiedy indziej wpadnie mu kamień do buta. Wiecie, myślę, że trzeba słuchać, co ktoś mówi, bo to zawsze jakaś wiedza, czegoś można się nauczyć, wnioski wyciągnąć, ale nie trzeba słuchać się kogoś, bo ktoś, kiedy mówi o tobie, tak naprawdę mówi o sobie. Mówi, że masz brzydką mordę, mówi, że sam patrzy często w lustro i porównuje swój ryjec z innymi, no i że mu się jego podoba, albo właśnie nie. To mówi. Jeśli coś gdacze, że głupie masz zainteresowania, że piszesz głupią książkę i pewnie nikomu się nie spodoba, albo jemu się nie podoba, to mówi, że czyta inne książki, że jemu się podobają kryminały, bo nie są dla dzieci i czuje się poważny, poetycko smętny. Każdy przekaz odbija się w drugą stronę, z przeciwną siłą. Kiedy ktoś mówi źle o tobie, to znaczy, że mówi dobrze o sobie. Ktoś, kto mówi wybitnie dobrze o tobie, to raczej sobie umniejsza. To jest jak podawanie noża, można ostrzem do kogoś albo do siebie. Niektórzy jeszcze podają jakby skierowany w kogoś. Wtedy oboje ludzi się dowartościowuje kosztem kogoś. Znajdują kozła ofiarnego i tak go dźgają. Ale nie ma co się też kręcić i wić, żeby ten nóż cię nie trafił. Ktoś podaje ci ostrze, to po pierwsze, wcale nie trzeba go chwytać. Po drugie, wyjmij mandarynkę i obierz ją tym nożem, jeśli ktoś w ogóle obiera mandarynkę nożem. Chodzi mi o to, że zawsze można coś dobrego wyciągnąć z cudzych słów. Można wyciągnąć wnioski, zobaczyć, co ktoś lubi, czego nie.
To okazja, żeby jakby wejrzeć w głąb siebie i zapytać, czemu taki właściwie jestem, co ja lubię, co mi się podoba i co myślę. I dlaczego? To właśnie, dlaczego? Naprawdę, prawie nikt nie rozumie powodów drugiego człowieka. Możecie lubić to samo, uwielbiać to samo, ale zawsze powód jest inny. Ale jeśli ma sens dla ciebie i daje ci coś dobrego, to niewysłuchanie, nieposłuchanie się, przepraszam, to nieposłuchanie się jest najlepszym wyborem. Często nawet sam nie wiem, czemu ktoś mówi mi tak, jak mówi, czemu tak myśli, ale nie muszę go też przekonywać, a jego opinia nie musi przekonywać mnie, bo każdy ma swoje życie i mówi tylko o nim, o tym, co sam zna i co sam przeżył. Mówi zawsze o sobie i swoich doświadczeniach i swoich odczuciach, a to, co mówi, oddaje mu przeciwny efekt niż ma mieć na ciebie. A że każdy chce być z siebie zadowolony, w głębi duszy być spokojny, w głębi duszy, podświadomie, zawsze ktoś będzie z ciebie niezadowolony.